Yo, bracia i siostry, witam w kolejnym odcinku. Dziś powiemy sobie o tym, jak zrobić N Y C Mop. Po pierwsze, możemy taki mop sobie najzwyczajniej w świecie zakupić, tak? W sklepie i zacząć używać, ale ideą tego nagrania jest to, aby zrobić go własnoręcznie. A więc, co będziesz do tego potrzebował? Zachęcam do podłożenia sobie obrusika, bo może być dosyć brudno i syfiaście. Jakieś stare ciuchy, rękawiczki ochronne. I teraz tak, aby mop mógł być używany, potrzebujemy przede wszystkim farby. Możemy sobie farbę kupić gotową, rozcieńczyć z wodą. Pamiętajmy, że farba zwykła, taka do ścian na przykład, rozcieńczana jest z wodą, a farby na bazie olejów, akryle rozcieńczamy z rozpuszczalnikiem, który też będzie nam tutaj potrzebny. Pokażę Wam dwa sposoby pozyskania tuszu. Po pierwsze, możemy tusz pozyskać z atramentu, z takich nabojów. Widziałem wideo, gdzie chłopaki sobie rozbrajają długopisy, <laughs> tysiące długopisów, kiedy można sobie za, nie wiem jak to kupiłem, za funta, tak, czyli za jakieś pięć złotych, takie naboje do pisaków, cienkopisów, czy jak to zwał, które mogą nam posłużyć do pozyskania atramentu. Możemy również atrament uzyskać wrzucając wkłady od zużytych markerów do słoika i zalewając je takim rozcieńczalnikiem. To są dwa sposoby pozyskania farb, oprócz tego, że możemy sobie taką gotową kupić lub też rozcieńczyć farbę też kupną, ale jeśli mamy, walają nam się mazaki po domu, dlaczego by z tego nie korzystać? Co jeszcze będzie potrzebne? Jakiegoś rodzaju obcążki, tego typu sprawy. Na pewno będą nam potrzebna taśma, ale to zobaczycie dlaczego. I taka dodatkowa taśma to nie jest niezbędne, ale też e, bardzo fajna innowacja, którą ja wprowadziłem. Nie wiem, czy w ogóle ktoś coś takiego robi. Będzie nam również potrzebna koszulka bawełniana, taka, która z łatwością nam wsiąknie farbę. Koszulka, skarpetka, gacie, cokolwiek, tak? No i jedna z ważniejszych rzeczy, pojemnik, z którego możemy zrobić mopa. No i oczywiście nóż, a propos tego, bo żeby wyjąć tą kulkę. No ale może być to pojemnik po jakimś dezodorancie kulkowym lub też innym, tak? Okej, zatem zapraszam, zaczynamy. Yo!
Zatem, po pierwsze musimy pozyskać tusz, atrament, farbę, cokolwiek. Oprócz wcześniej wspomnianych kupnych i roz-, czy też rozcieńczonych farb, które mamy w domu, czy to po remoncie, czy to jakieś inne malowania, czy zostały po jakimś wujku, cioci, babci. Możemy sobie poradzić w inny sposób, nie kupując właściwie nic, zużywając stare materiały, które mamy w domu. Tak więc weźmy sobie jakiś stary słoik, garść mazaków, które nam zostały, jakieś tam obcążki, będzie nam łatwiej i do dzieła. A, i zapomniałem, widzicie, już się ufajdoliłem. Zapomniałem sobie założyć gumki ochronnej. A w dupie mam te rękawiczki, idę po swoje. Wolę te moje. Zresztą nigdy nie, nie lubiłem lateksu. Okej, można działać. Następny. Co prawda nie mam za wiele, ale mam nadzieję, że coś z tego nam wyniknie. Jeśli będzie za mało, po prostu dozbieram więcej. Zalewamy to. No i musimy to odstawić na jakiś czas, żeby ten rozcieńczalnik nam tą farbę niejako wyssał, o ile zostało jej na tyle, aby coś z tego nam wyszło, tak? Więc niech to sobie stoi. To jest taki czasochłonny sposób. Można tu wrzucić też długopisy, cokolwiek, co nam pisało, tak? Dużo lepszym moim zdaniem sposobem jest pozyskanie tuszu, atramentu z takich oto nabojów. Zróbmy tu trochę porządek i zabierajmy się do roboty. Ok, syf ogarnięty, więc zabieramy się za rozbrojenie tych nabojów. Mam nadzieję, że obejdzie się bez eksplozji. Potrzebujemy do tego jakiś słoik, pojemniczek, cokolwiek. Jakieś kombinereczki, obcążki, cążki, tego typu sprawy. Rozbrajamy nabój i wlewamy sobie zawartość do pojemnika.
Ok, mamy tyle, ile mamy. Przy rozbrajaniu nabojów zauważyłem, że tusz czarny jest nieco rzadszy od, od niebieskiego, co może pomóc w wyborze koloru właściwie, bo jeśli nie chcecie się bawić za bardzo w rozcieńczanie, to można wybrać sobie czarny. Ale myślę, że miks tych dwóch zadziała świetnie i pamiętajmy o tym, że można sobie wedle uznania, a właściwie czasami trzeba wedle uznania sobie rozcieńczyć, byle bez przesady nasz tusz, jeśli się okaże za rzadki. A jeśli... O, jeszcze dwa zostały. A jeśli jest za gęsty, no to musimy... To jest właśnie niebieski. To musimy niestety, stety dorzucić trochę naszego atramentu. Trudniej się go wyciąga z tych pojemniczków, z tych nabojów. Trudniej się rozbraja niebieskie naboje niż czarne. Ale okej, mamy ile mamy. Podejrzewam, że trzeba będzie nieco rozcieńczyć, więc mamy farbę. Zabierzmy się za konstrukcję mopa. Ok, wyczyszczone, kartka podłożona, żebyście widzieli, co tu się dzieje. Co potrzebujemy do konstrukcji takiego mopa. Ten jest kupny, więc zobaczymy, jak wyjdzie nam nasz. Oczywiście potrzebujemy resztę rekwizytów, które pokazałem Wam we wstępie. Po pierwsze, pojemnik po dezodorancie w kulce. Pamiętajcie, a propos dezodorantów, kupujcie tylko antyperspiranty bez aluminium. Nie żeby wyszły, wychodziły z tego lepsze mopy, tylko po prostu jest to zdrowsze dla Was i dla Waszych ciał. Taśmy, o których mówiłem, nożyk do wyjęcia kulki. No i oczywiście ja mam tu koszulkę bawełnianą. A, ważna rzecz, zapomniałem też o nożyczkach, aby wyciąć sobie odpowiednią ilość materiału do naszego mopa. Więc zaczynamy. Musimy pozbyć się naszej kulki, używając nożyka.
Ok. Kulka poleciała. Okazuje się, że konstrukcja mojego antyperspirantu nie jest najlepsza, więc muszę go nieco zmodyfikować. W tym celu muszę uciąć ten kawałek, co nie zmieni nam tutaj w zasadzie nic w jego działaniu. Ok. Aby wykonać nasz rysik, wycinamy kawałek, pożądany kawałek materiału z naszej koszulki, pantalonów, gaci, co sobie tam życzycie. Pamiętając, że najlepsza jest, najlepszym materiałem będzie bawełna. Niczym najlepszy krawiec, pyk, cmyk. Wycięte. Znaleźć tylko ten fragment. Dobra. Ok, teraz robimy co? Składamy sobie naszą koszulinę, skarpeciorę, cokolwiek. Chyba zdejmę te rękawice. Nie mogę za dużo w rękawicach pracować. Zwijamy sobie. Musimy pamiętać, aby wyciąć tyle materiału, ile nam będzie potrzebne. Ok, tak robimy nasz rysik. Zwijamy sobie to, co wycięliśmy. Składamy to na, na pół. Pamiętajmy, że musi być w miarę ciasno. Musimy mieć wręcz problem, aby go wcisnąć. Tutaj wygląda, że będzie dobrze, więc założę rękawiczki. Nalejemy naszego atramentu od pana Kleksa. Wkręcamy to sobie jak tylko możemy. Pamiętając, żeby za bardzo do środka nam nie weszło. I tak, mop gotowy. Musimy poczekać, aż nam ten nasz rysik nasiąknie. Tak? Już widzę, o, nasiąka powoli, ale to będzie trwało, więc ja nie mam aż tyle czasu. Więc tak, aby nadać mu wygląd prawdziwego, zdejmę te jednak rękawiczki, bo mnie zaraz coś trafi. Prawdziwego N Y C mopa, tak jak to kiedyś się robiło, zawijało, aby on też nie przeciekał.
No i mamy prawie klasyczny N Y C Mop. I teraz taka moja innowacja. Jeśli, bo tutaj widzicie, zaczyna nasiąkać, no to jeszcze chwilę potrwa. Możecie użyć takiej taśmy, którą pokazałem Wam wcześniej. To się nakłada na krany. Kto jest hydraulikiem, ten będzie wiedział. Kto nie, ten nie. Żeby przeciwdziałać przeciekom, można sobie taką taśmę tu nakręcić. To nie jest, powtarzam jeszcze raz, z oryginalnego N Y C Mopa. To jest moja własna inwencja, którą sobie wymyśliłem. Jeśli ktoś ma ochotę, co nie jest zresztą konieczne, może sobie takie coś założyć. Dzięki temu mamy pewność, że nam nie przecieka. W klasycznym N Y C Mopie, aby uniknąć przeciekania do kieszeni, tak, bo trzymamy na przykład mopa w kieszeni, taką taśmę bierze się po prostu dookoła i obkleja się zakrywkę, tak, zatyczkę, zakrywkę, pokrywkę, pokrętło, cokolwiek. No i jak chcemy go tam otworzyć i z nim działać, to po prostu musimy to odbezpieczać za każdym razem. Więc wymyśliłem sobie nam takie coś. O, widzicie, co się dzieje, nie? A tak on właściwie działa. Ok. Mam nadzieję, że ten prosty instruktaż pomoże Wam zrobić własne N Y C mopy. Zapraszam Was do lajkowania, nowe osoby do subskrypcji. No i oczywiście zapraszam wszystkich do udziału komentarze. Zostawcie właściwie byle jaki komentarz dla algorytmu YouTube'a, tak aby nasze filmy były pozycjonowane coraz lepszej, lep-, coraz lepiej, a nasza społeczność rosła. Tymczasem trzymajcie się, bracia i siostry. Yo!